Hej, z tej strony r4ven i witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. No i witam w 23 odcinku z serii Poradnik Zabójcy. Tak, wiem, że 2 tygodnie temu się pomyliłem i powiedziałem 21 odcinek, a był 22. Nieważne. W każdym razie w dzisiejszym odcinku na prośbę tych tutaj komentarzy omówimy sobie Cenobitę, Pinheada. Zabójcę, o którym już jakiś czas temu robiłem film. Był to bodajże przegląd PTB. No i w tym filmie trochę się na jego temat rozgadałem, ale dzisiaj omówimy go sobie z bardziej aktualnymi informacjami. Także jeżeli film wam się spodoba, to pamiętajcie zostawić po sobie suba, łapeczkę w górę, bo bardzo mnie to motywuje. Ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Informacje ogólne. Pinhead, aka Cenobita, to 23 zabójca, o którym sobie nieco powiemy. Został on dodany do gry wraz z DLC Hellraiser Chapter. Jest on skategoryzowany jako zabójca o trudnym poziomie trudności. Jest wysoki, porusza się ze standardową prędkością ruchu wynoszącą 4,6 m na sekundę oraz posiada defaultowy 32-metrowy zasięg terroru. Jego moc pozwala mu kontrolować mapę, a przy tym dręczyć wielu ocalałych jednocześnie. Moc ta nazywa się przywołanie bólu. Przytrzymując przycisk mocy sprawiamy, że przed Pinheadem pojawia się znacznik, który oddala się od nas w miarę trzymania przycisku. Puszczenie przycisku mocy sprawi, że otworzy się portal w miejscu, który wskazywał znacznik, a my zaczniemy sterować opętanym łańcuchem. Wciśnięcie przycisku ataku sprawi, że łańcuch zostanie wypuszczony, a my będziemy mogli w ograniczonym stopniu nim sterować. Gdy trafimy opętanym łańcuchem ocalałego, ten zostanie spętany i przygwożdżony przez 3 inne łańcuchy. Gdy ocalały jest spętany, jego prędkość ruchu jest zmniejszona, nie może on biegać, naprawiać, leczyć, ani wykonywać szybkich przeskoków przez okna czy palety. Aby pozbyć się łańcucha, ocalały musi wykonać akcję zerwania łańcuchów, ale to zajmuje trochę czasu. Moc ta jest bardzo dobra zarówno na lupach, jak i w otwartym terenie, bo skutecznie użyta spowalnia ocalałych i znacznie skraca pościgi. Użyta natomiast niewłaściwie daje ocalałym sporo dystansu, więc i z tym trzeba uważać. No dobrze, ale oprócz opętanych łańcuchów, moc Cenobity składa się z jeszcze jednego elementu, którym jest konfiguracja lamentu. Konfiguracja lamentu to kostka, która respi się w randomowych miejscach na mapie, w każdej grze. Pozostawiona sama sobie przez zbyt długi czas aktywuje łowy łańcuchowe, czyli event, w którym opętane łańcuchy same zaczynają atakować ocalałych. Aby zakończyć łowy, ocalali muszą znaleźć kostkę, co raczej nie jest trudne, bo widzą jej aurę, oraz ją rozwiązać. No i tutaj pojawia się mały problem, bo Cenobita dostaje powiadomienie, gdy ocalały podnosi kostkę oraz dostaje również możliwość teleportacji do niego, gdy próbuje ją rozwiązać. Teleportacja co prawda wyłącza łowy na krótki czas, ale pokazuje dokładną lokalizację ocalałego.
Jest jeszcze opcja, że to killer jako pierwszy znajdzie kostkę. Co się wtedy dzieje? Cenobita będzie mógł podnieść konfigurację, co natychmiast wywoła łowy łańcuchowe oraz wywoła u wszystkich ocalałych krzyk, co ujawni zabójcy ich lokalizację. Dokładnie to samo się stanie, gdy zabójca powali ocalałego, niosącego aktualnie kostkę. Umiejętności przyswajalne. Cenobita posiada trzy całkiem dobre umiejętności przyswajalne, które pomagają w kontroli mapy oraz sprawiają więcej bólu powieszonym ocalałym. Pierwsza umiejętność to zakleszczenie, Deadlock. Gdy generator zostaje naprawiony, byt blokuje inny generator z największym postępem naprawy na 20, 25, 30 sekund. Aury zablokowanych generatorów zostają oznaczone białą aurą. Obecnie jest to jedna z lepszych umiejętności uniemożliwiających ocalałym genrush. Jest bardzo pomocna w wielu sytuacjach i bardzo uniwersalna. Skuteczna na każdego zabójcę. Następna umiejętność to klątwa igraszka. Hex Plaything. Po powieszeniu ocalałego na haku po raz pierwszy, jeden z totemów zamienia się w klątwę igraszkę. Ocalały, na którym aktywna jest klątwa, dostaje efekt nieświadomy, do czasu oczyszczenia przeklętego totema. Nieświadomy ocalały widzi aurę swojego totemu z odległości 24, 20, 16 metrów. Dodatkowo przez pierwsze 90 sekund klątwę może oczyścić tylko ocalały, na którym jest ona aktywna. No i ponownie, uważam, że jest to bardzo ciekawa umiejętność. Nie dość, że daje ocalałemu dodatkowy objective, to jeszcze łączy się z ostatnią umiejętnością przyswajaną Cenobity, którą jest Hak Plagi, ofiarowany ból, Scourge Hook, Gift of Pain. Po powieszeniu ocalałego na haku plagi, ocalały otrzymuje efekt krwotok oraz zmasakrowany, do pełnego wyleczenia. Po wyleczeniu natomiast ocalały otrzymuje debuff w wysokości 7, 8, 9% do prędkości naprawy oraz leczenia, do czasu odniesienia kolejnych ran. Ta umiejętność już nie jest tak dobra jak poprzednie, ale też w pewnym sensie spowalnia grę. Albo wymusza na ocalałych bycie rannym, albo nakłada na nich 9% spowolnienie naprawy i leczenia. Nie jest to jakiś wybitny perk, ale nie jest też najgorszy. Dodatki do mocy. Cenobita posiada wiele różnych dodatków do mocy, ale większości gracze praktycznie w ogóle nie używają. Zacznę od tych najbardziej pospolitych, czyli dodatków zwiększających prędkość obrotów opętanych łańcuchów. Żywotne świerszcze, Lively Crickets, zwiększają prędkość obrotów łańcuchów o 10% oraz wijące się larwy, Wriggling Maggots, zwiększają prędkość obrotu łańcuchów o 15%.
Następne są dodatki zwiększające prędkość aktywacji łowów łańcuchowych. Płonąca świeca, Burning Candle, skraca czas aktywacji łowów o 3 sekundy oraz Filar Torture, Torture Filar, skraca czas aktywacji łowów o 6 sekund. No i jeszcze dodatki zwiększające czas potrzebny ocalałym na rozwiązanie konfiguracji lamentu. Dodatków tych używa się, gdy wolimy grać pod obronę kostki. Wtedy dają nam one czas, aby dotrzeć do ocalałego posiadającego kostkę. Płynne flaki, Liquefied Gore, zwiększają czas potrzebny ocalałym na rozwiązanie konfiguracji lamentu o 1 sekundę oraz szczątki Larry'ego, Larry's Remains, zwiększają czas potrzebny ocalałym na rozwiązanie konfiguracji lamentu o 2 sekundy. Jeśli chodzi o pojedyncze dodatki do mocy Cenobity, to najlepszym z nich jest przygwaszczający drut, Impaling Wire, bo sprawia, że gdy ocalały zerwie łańcuch przy pomocy otoczenia, to znaczy na przykład o ścianę, to zostaje w niego wymierzony jeden dodatkowy łańcuch. Kolejny dodatek, który zmienia grę Cenobitą praktycznie całkowicie, to ząb gaduły, Chatterer's Tooth, który ujawnia Pinheadowi aurę konfiguracji, ale sprawia, że podniesienie jej nie aktywuje łowów, tylko nadaje mu efekt niewykrywalny na 25 sekund. Jest to bardzo ciekawy dodatek, którym polecam czasem dla odmiany zagrać. Ultrarzadkie dodatki do mocy Cenobity są również bardzo interesujące, a o dziwo nie są tak często spotykane. Mowa tu o dodatkach Kieł Inżyniera, Engineer's Fang oraz opalizująca konfiguracja lamentu, Iridescent Lament Configuration. Kieł sprawia, że zdrowy ocalały trafiony opętany łańcuchem zostaje zraniony, a ranny ocalały trafiony łańcuchem zostaje spętany jednym łańcuchem mniej. Opalizująca konfiguracja natomiast sprawia, że gdy łowy są aktywne, ocalali nie widzą aury kostki z odległości większej niż 24 metry. Pomocne umiejętności. Teraz najlepsze umiejętności na granie Cenobitą. Zguba Franklina, Franklin's Demise. Umiejętność przyswajalna Bubby. Trafienie ocalałego podstawowym atakiem sprawia, że upuszcza on niesiony przedmiot, a ten powoli zaczyna tracić ładunki. Nam bardziej chodzi o pierwszą część tej umiejętności – upuszczanie przedmiotów. Goniąc ocalałego niosącego kostkę, możemy zaatakować go podstawowym atakiem i natychmiast odzyskać konfigurację, co nam bardzo pomaga w dalszej części gry. Śmiertelny pościg, Lethal Pursuer, umiejętność przyswajalna Nemesis. Na początku gry dostrzegasz aurę wszystkich ocalałych przez 9 sekund. Dzięki tej umiejętności można bardzo łatwo zlokalizować kostkę już na początku gry. Zagraniczny youtuber Odzdarwa nagrał nawet na ten temat film. Zamieszczam go w karcie, abyście sami mogli go obejrzeć.
Zbieracz. Hoarder. Umiejętność przyswajalna bliźniąt. Dostajesz powiadomienie, gdy ocalały zaczyna przeszukiwać skrzynię, bądź podnosi, upuszcza przedmiot. Tak samo jak poprzednia umiejętność, ta również pozwoli szybko zlokalizować kostkę, tylko już nie na początku gry. Gdy tylko ocalały podniesie konfigurację, zabójca natychmiast zostanie o tym powiadomiony oraz uzyska dokładną lokalizację surwa. Klątwa Ruina. Hex Ruin. Umiejętność przyswajalna wiedźmy. Generator, którego nikt nie naprawia, psuje się z prędkością 200% normalnej regresji. Na Cenobitę jest to bardzo dobra umiejętność, ponieważ łowy prawie całkowicie uniemożliwiają ocalałym naprawę genów. A te w czasie, gdy nie są naprawiane, będą cofać postęp, co znacznie spowolni grę.